Można śmiało powiedzieć, że ostatnio wiele osób podniosło brwi, gdy Keith Richards, legendarny gitarzysta The Rolling Stones, poruszył świat muzyki, wyrażając kontrowersyjną opinię na temat kultowego albumu Beatlesów, SGT. Orkiestra Klubu Samotnych Serc Peppera. Richards nie spuszcza z oka, jego grymas stał się tak charakterystyczny, jak riffy gitarowe. Jako ikona rock'n'rolla, której wpływ rozciąga się na wiele pokoleń, Richards nigdy nie unikał mówienia tego, co myśli, a jego szczere opinie na temat współczesnych często budzą ciekawość i kontrowersje. Ale w Keithie Richardsie jest coś więcej niż tylko jego muzyka i opinie. Za legendarnym statusem kryje się długa historia osobistych i zawodowych konfliktów, a także uraz, które tliły się przez dekady. Ostatnio Richards ujawnił listę 6 muzyków, których otwarcie przyznaje, że nie lubi. To wyznanie dolało oliwy do ognia starych napięć w branży muzycznej. Jakie są powody tych rywalizacji? Co motywuje tak silne emocje u kogoś tak wpływowego jak Keith Richards? Zanim zagłębimy się w szczegóły, kim są ci sześciu muzycy? Warto cofnąć się o krok, by zrozumieć drogę Richardsa, jego korzenie muzyczne i to, jak wspiął się na szczyt świata rocka. Urodzony 18 grudnia 1943 roku w szpitalu Livingstone w Dartford, Kent, Anglia, Keith Richards przyszedł na świat w burzliwym okresie, w samym środku II wojny światowej. Jego historia rodzinna była naznaczona zarówno aktywizmem politycznym, jak i muzyką, co ukształtowało człowieka, którym miał się stać. Jego ojciec, Herbert William Richards, pracował w fabryce i był weteranem wojennym, który został ranny podczas inwazji w D-Day w Normandii. Jego dziadkowie ze strony ojca, Ernie i Eliza Richards, byli aktywni w lokalnej polityce i odegrali kluczową rolę w założeniu Partii Pracy w Walthamstow. Oboje pełnili funkcję burmistrzów gminy Walthamstow w Essex. Eliza przeszła do historii jako jedna z nielicznych kobiet, które objęły stanowisko burmistrza w 1941 roku. Ze strony matki, dziadek Keitha, Augustus Theodore Gus Dupree, wywarł głęboki wpływ na jego zainteresowania muzyczne. Gus był muzykiem jazzowym, który podróżował po Wielkiej Brytanii ze swoim big bandem, Gus Dupree and His Boys, i to właśnie po nim młody Keith odziedziczył swoją pasję do gitary. Jednym z najważniejszych momentów dzieciństwa Keitha było, gdy jego dziadek postanowił go podpuścić, stawiając gitarę na wysokiej półce, poza jego zasięgiem. Zdeterminowany, by ją zdobyć, Keith znajdował kreatywne sposoby, by się wspiąć i sięgnąć po instrument. W końcu jego wytrwałość się opłaciła i Gus zaczął uczyć go jego pierwszej piosenki, Malagueni. Ten moment wyznaczył początek dożywotniej więzi z muzyką, relacji, która miała zdefiniować Keitha Richardsa. W domu muzyczne gusta Richardsa kształtowały się pod wpływem kontaktu z wielkimi nazwiskami jazzu, takimi jak Billie Holiday, Louis Armstrong czy Duke Ellington. Jego miłość do jazzu dała mu głębokie uznanie dla rytmu i improwizacji, czyli elementów, które miały silnie wpłynąć na jego styl gry w późniejszym życiu. Jednak ojciec Richardsa, Herbert, nie podzielał entuzjazmu syna do muzyki i w domu było niewiele wsparcia dla jego rosnącej pasji. Ten sprzeciw ze strony ojca, w połączeniu z podziwem dla pionierów rock and rolla, takich jak Scotty Moore, gitarzysta Elvisa Presleya, pomógł ukształtować buntowniczego ducha Richardsa oraz jego pragnienie, by podążać własną ścieżką w świecie muzyki. Wczesne lata Keitha Richardsa były pełne typowych dla młodego artysty zmagań w poszukiwaniu własnego głosu.
Po kilku nieudanych próbach akademickich jego życie nabrało nowego kierunku, gdy ponownie spotkał dawnego kolegę ze szkoły, który na zawsze odmienił jego los, Micka Jaggera. Richards i Jagger poznali się po raz pierwszy w Wentworth Primary School, gdzie byli kolegami z klasy i sąsiadami aż do 1954 roku, kiedy obie rodziny przeprowadziły się do różnych części miasta. Richards następnie uczęszczał do Dartford Technical High School for Boys i chociaż miał pewien potencjał jako uczeń, jego prawdziwa pasja leżała gdzie indziej. W Dartford dołączył do chóru szkolnego, a jego talent wokalny był oczywisty. Wystąpił nawet przed królową Elżbietą II podczas prestiżowego występu chóru w opactwie westminsterskim. Jednak jego życie szkolne przybrało negatywny obrót, gdy w 1959 roku został wyrzucony za nieobecności i zmuszony do przeniesienia się do Sidcup Art College. Sidcup Art College okazał się kluczowym rozdziałem w jego życiu. To właśnie tam Richards poznał Dicka Taylora, który później został jednym z założycieli zespołu Pretty Things i stał się istotną częścią muzycznej drogi Richardsa. Zamiast skupić się na nauce, Richards spędzał większość czasu w Sidcup, doskonaląc swoje umiejętności gry na gitarze, obsesyjnie ucząc się solówek Chucka Berry'ego i grając z innymi studentami. Los interweniował w 1961 roku, kiedy Richards natknął się na Micka Jaggera na stacji kolejowej. Jagger, który niósł stos płyt Chess Records, podzielał miłość Richardsa do rhythm and bluesa, szczególnie do muzyki Chucka Berry'ego i Muddy'ego Watersa. Ta wspólna pasja na nowo rozbudziła ich przyjaźń i wkrótce zaczęli grać razem z Dickiem Taylorem w zespole o nazwie Little Boy Blue and the Blue Boys. Nie minęło dużo czasu, zanim trio się powiększyło i po poznaniu Briana Jonesa, który również kochał bluesa, stworzyli trzon tego, co później stało się The Rolling Stones. W 1962 roku Richards był już całkowicie oddany muzyce, rzucił Sidcup Art College i przeprowadził się do mieszkania w Londynie razem z Jaggerem i Jonesem. Jego oddanie rzemiosłu, w połączeniu z nieustannym dążeniem do występów na żywo, opłaciło się, gdy zwrócili uwagę Decca Records, która podpisała z nimi kontrakt w 1963 roku. Tak narodziło się The Rolling Stones i rozpoczęła się ich droga do światowej sławy. Chociaż Mick Jagger jest często postrzegany jako twarz The Rolling Stones, Keith Richards od dawna uważany jest za nieoficjalnego lidera zespołu. Wpływ Richardsa na brzmienie, rytm i timing zespołu jest niezrównany. Podczas gdy większość zespołów podąża za perkusistą, jeśli chodzi o rytm i tempo, The Rolling Stones są anomalią. Basista Bill Wyman i gitarzysta Ronnie Wood twierdzą, że to Richards nadaje tempo, a reszta zespołu podąża za jego prowadzeniem. Styl przywództwa Richardsa jest subtelny, ale niepodważalny. Były klawiszowiec The Rolling Stones, Ian Stewart, opisał go kiedyś jako prawdziwego lidera zespołu, co potwierdza wielu, którzy pracowali z grupą. Mimo to Richards zawsze umniejszał swoją rolę, twierdząc, że jego zadaniem jest po prostu naoliwić maszynę i sprawić, by zespół działał sprawnie. Jego dyskretne przywództwo rozciąga się także na studio, gdzie Richards i Jagger często współpracują jako producenci pod pseudonimem The Glimmer Twins.
Razem kształtowali brzmienie zespołu od połowy lat 70., czasem współpracując z zewnętrznymi producentami, by osiągnąć swoją wizję, ale zawsze zachowując kontrolę twórczą. Styl gry na gitarze Keitha Richardsa jest legendarny ze względu na swoją surową prostotę i autentyczne brzmienie. Muzyk Chris Spedden opisał kiedyś jego styl jako bezpośredni, ostry i pozbawiony pretensji. W przeciwieństwie do wielu gitarzystów swoich czasów, Richards nigdy nie interesował się efektownymi solówkami ani technicznymi popisami. Zamiast tego skupia się na tworzeniu potężnych rytmów i groove'ów, które służą muzyce. Richards zawsze wolał grać obok innego gitarzysty, co stało się charakterystyczną cechą brzmienia The Rolling Stones. W pierwszych latach zespołu rozwinął wyjątkową interakcję z Brianem Jonesem, technikę, którą Richards później nazwał starą sztuką tkania. To podejście zacierało granice między gitarą prowadzącą a rytmiczną, tworząc brzmienie większe niż suma jego części. Jednym ze znaków rozpoznawczych stylu gry Richardsa jest jego użycie otwartych strojów, szczególnie otwartego stroju G na pięciu strunach. Ten strój, polegający na usunięciu najniższej struny gitary, pozwala Richardsowi tworzyć synkopowane i rezonujące akordy, które słychać w klasycznych utworach Rolling Stones, takich jak Honky Tonk Women i Start Mistrzostwom Europy Up. Richards przypisuje swoją miłość do otwartych strojów w muzyce banjo, co jeszcze bardziej pokazuje jego gotowość do czerpania inspiracji z różnych źródeł. Chociaż Keith Richards jest najbardziej znany ze swojej gry na gitarze, wniósł także znaczący wkład wokalny do katalogu Rolling Stones. Jego szorstki, zachrypnięty głos dodaje brzmieniu zespołu wyjątkowej tekstury, a Richards wielokrotnie przejmował główny lub współgłówny wokal w różnych utworach na przestrzeni dyskografii. Do jego najbardziej znanych wykonań wokalnych należą Happy, You Got the Silver i Connection. Obecność Richardsa na scenie przeszła do legendy. Jego umiejętność przyciągania uwagi bez uciekania się do sztuczek jest świadectwem jego autentyczności jako artysty. Podczas gdy Mick Jagger często zajmuje centralne miejsce na scenie swoimi ekstrawaganckimi ruchami i energetycznymi występami, stoicka i niemal obojętna postawa Richardsa jest równie fascynująca. Uosabia on ducha rock'n'rolla, gatunku, który ceni autentyczność ponad blichtr. Relacja między Keithem Richardsem a Mickiem Jaggerem to jedno z najsłynniejszych i najtrwalszych partnerstw w historii rocka. Jednakże jest to również jedna z najbardziej skomplikowanych relacji. Na przestrzeni lat media często przedstawiały ich dynamikę jako związek miłości i nienawiści i z pewnością jest w tym ziarno prawdy. Chociaż ich twórcza współpraca zaowocowała jednymi z największych utworów w historii muzyki, była ona także naznaczona napięciem i konfliktami. W swojej autobiografii, Life, Richards opisał Jaggera jako nieznośnego, co ponownie wzbudziło zainteresowanie ich relacją. Jednak Richards wyraził także głęboką sympatię do Jaggera, przyznając, że ich więź jest jak braterska. Czasem się kłócą, ale zawsze do siebie wracają. Pomimo wzlotów i upadków, nie da się zaprzeczyć magii, która pojawia się, gdy Richards i Jagger pracują razem. Ich współpraca kompozytorska, która rozpoczęła się w 1963 roku, zaowocowała jednymi z najbardziej kultowych utworów w historii rocka, w tym Satisfaction, Paint It Black i Gimme Shelter. Życie osobiste Richardsa było równie burzliwe jak jego kariera zawodowa.
Jego długoletni związek z włoską aktorką Anitą Wallenberg, trwający od 1967 do 1979 roku, był jednym z najważniejszych w jego życiu. Razem mieli troje dzieci, Marlona, Angelę i Tarę. Tragicznie, ich trzecie dziecko, Tara, zmarło zaledwie kilka miesięcy po narodzinach, co głęboko dotknęło Richardsa. W 1969 roku Richards poznał modelkę Patty Hansen, która została jego żoną w 1983 roku. Razem mają dwie córki, Teodorę i Aleksandrę. Rodzina Richardsów pozostaje zjednoczona, a Keith jest teraz dumnym dziadkiem. Jego relacja z dziećmi, a szczególnie z Teodorą, zainspirowała go do współautorstwa książki dla dzieci Gus and Mistrzostwom Europy, która opowiada historię jego relacji z dziadkiem, Gusem Duplim, oraz jego pierwszą gitarą. Przez całą swoją karierę Keith Richards znany jest ze swoich szczerych i często kontrowersyjnych opinii na temat innych muzyków. W niedawnym wywiadzie Richards wymienił sześciu artystów, których naprawdę nie lubi, wywołując falę nagłówków i spekulacji. Pierwszy, Elton John. Richards skrytykował Eltona Johna za sposób, w jaki poprowadził uroczystość upamiętniającą Johna Lennona, oskarżając go o przekształcenie wydarzenia w pokaz autopromocji. Drugi, The Beatles. W szczególności Richards otwarcie wyrażał swoją pogardę wobec albumu SGT Pepper's Lonely Hearts Club Band, nazywając go mieszanką śmieci. Trzeci, Led Zeppelin. Mimo że docenia talent Jimmy'ego Page'a, Richards umniejszał muzyczne znaczenie Led Zeppelin, opisując ich jako pustych. Czwarty, Prince. Richards nazwał Prince'a przecenianym karłem, co odzwierciedla zasadniczą różnicę w gustach muzycznych. Piąty, Black Sabbath. Richards odrzucił heavy metal jako gatunek i nazwał Black Sabbath wręcz komicznymi. Szósty, Oasis. Pomimo podziwu braci Gallagher dla Rolling Stones, Richards krytykował ich zachowanie i muzykę, nazywając ich nieprofesjonalnymi. Pomimo kontrowersji, problemów prawnych i osobistych zmagań, dziedzictwo Keitha Richardsa jest niezaprzeczalne. Ukształtował muzykę rockową w sposób, w jaki niewielu innym się to udało, a jego wkład w ten gatunek jest niezaprzeczalny. W 2010 roku magazyn Rolling Stone sklasyfikował Richardsa jako czwartego najlepszego gitarzystę wszechczasów. To odpowiedni hołd dla człowieka, którego riffy zdefiniowały całe pokolenia. Wpływ Richardsa wykracza poza samą muzykę. Jego wizerunek, osobowość i buntowniczy duch uczyniły go ikoną kultury, inspirując niezliczonych muzyków i fanów. Niezależnie od tego, czy zgadzasz się z jego poglądami, czy nie, nie da się zaprzeczyć, że Keith Richards jest jedną z najważniejszych postaci w historii rock'n'rolla.